Dekoder Ariva T trzydzieści. Ładnie to brzmi, ale czy ładnie pracuje? Podłączam do prądu i martwy. Zatem <clears throat> spróbuję go rozebrać. Czy to jest w ogóle urządzenie rozbieralne? Jakieś tu dwie śrubeczki są. Ferguson. Ja powiem, że te dekodery teraz ostatnio po tych ostatnich modernizacjach yy, ze standardem D V B T trochę potaniały, można powiedzieć, ale ich jakość wykonania i wygląd, no to świadczy o tym, dlaczego potaniały. No, zminiaturyzowały się strasznie. Ilość wyprowadzeń, jak widać, też jest ograniczona. Mamy tylko wejście, nie ma wyjścia. No, D V, mamy wyjście H D M I. No i mamy jeszcze, jeszcze mamy wyjście na, na eurozłącze, no bo przecież te dekodery są do starszych telewizorów, czyli zazwyczaj, które mogą jeszcze nie posiadać euro-, eurozłącza, chociaż, yy, H D M I, chociaż telewizor bez H D M I, to co to za telewizor? W tej chwili jak oglądać w ogóle przez eurozłącze telewizję, w jakim to będzie jakości, jak to w ogóle się rozbiera? To jakaś konstrukcja jest naprawdę, tu plomba jest jakaś. Dziwne, że na gwarancji ten dekoder wysiadł, znaczy na gwarancji. Tak szybko wysiadł, bo niedawno był zamontowany, gwarancja gdzieś zgubiona. Zapewne może, no jeszcze chyba nie ma dwóch lat ten dekoder. Ariva T trzydzieści siadła. Czym, co tutaj się dzieje? No konstrukcja naprawdę bardzo uproszczona, jak widać. Jakiś mikroskopijny scalaczek, procesorek za-, zawiaduje wszystkim, no ale mamy tutaj chyba przyczynę. Przyczyną będzie prawdopodobnie ten kondensator. No powiem, że wyjątkowo, wyjątkowo bardzo już ten dekoder jest uproszczony. No wersja tak uproszczonej jeszcze nie widziałem. Bo mamy w zasadzie, no można powiedzieć, tutaj układ scalony chyba do tego wyświetlacza, ewentualnie do klawiatury lokalnej. Tu jest jakaś pamięć, tu jest procesorek, który jest nie większy prawie że niż ta pamięć, malutki radiatorek. Tu jest jakiś chyba filtr do tego R J czterdzieści pięć, bo to widzę jest dekoder pod internet. Tu mamy standardową wtyczkę zasilającą. No zasilacz to jest już w ogóle tak uproszczony, że aż dziwne, że w ogóle on działa. Tu mamy filtr, filtr sieciowy. Nie wiem, co to ma być. Czy to ma być bezpiecznik, czy co to jest? Taki? Nie, to jest chyba bezpiecznik. Mostek Greca, tu mamy kondensator, jakiś maleńki scalaczek, tu jeszcze jeden kondensatorek, ze dwa oporniki i, i transformator separ-, separujący. No jest naprawdę bardzo, bardzo uproszczony ten dekoder. Nie dziwię się, że cena jego spadła, bo tu praktycznie nie ma żadnej elektroniki już. Z tyłu nie ma nic. Co to za pojemność tutaj nam się wybrzuszyła? tysiąc na szesnaście. No dobrze by było, żeby to było tylko to. Takie wybrzuszenie kondensatora może spowodować rozprogramowanie się pamięci i nic nie będzie działać. No to dekodery w zasadzie są zawsze dwadzieścia cztery na dobę podłączone do prądu, to i ma prawo taki kondensator się skończyć. Tu mamy minus, bo tu mamy plus. Zawsze w kondensatorach elektrolitycznych jest zaznaczony minus. Tak jakby on był bardzo ważny. Nie plus, a minus. Tak samo tutaj na laminacie jest zakreskowany minus. No taki się przyjęło, że tak powiem, zwyczaj, że się zaznacza minus. I tu minus, i tu minus. Czasami jest jeszcze dodatkowo napisany plus, taki plusik malutki, czasami jest plus i minus nawet na laminacie napisany. A czasami w tych takich naprawdę dziadowskich różnych rozwiązaniach yy, konstrukcyjnych, jeśli chodzi o chińską, chińską technologię elektroniczną, to potrafi być tak, że, że na laminacie nie ma nic. I wtedy nie wiemy w ogóle, trzeba uważać przy wymontowaniu danego elementu, który ma jakąś biegunowość, jak go później zamontować. Tu mamy jakiś stabilizator napięcia, tu mamy rezonator kwarcowy, tu mamy głowicę, tuner tak zwany. No to jest tuner radiowy, można powiedzieć. Tutaj przychodzi antena. Nie wiem, do jakiego poziomu on sprowadza ten sygnał.
No ale procesor musi to stroić jakoś, może nawet i z tej głowicy od razu wychodzi sygnał wideo, chociaż nie, wątpię. Raczej do procesora jeszcze to wszystko trafia i tu on sobie to wszystko rozkodowuje. To jest część analogowa, zatem tutaj podejrzewam cała. Tu reszta już jest wszystko w systemie cyfrowym. No i wejście U S B z przodu jeszcze mamy, dosyć istotna sprawa. No tu U S B w obecnych czasach te typu A, te pierwsze, wygląda już naprawdę bardzo topornie. W tej chwili już mamy inne typy U S B. No ale pendrive'y i inne urządzenia na te U S B chodzi. Poszukam kondensatora i zobaczymy, czy to ruszy. No, znalazłem tu jakiś taki kondensator. tysiąc na dwadzieścia pięć. Zasada jest taka, że pojemność powinniśmy zachować, raczej tą samą, chociaż tutaj w tym przypadku jakby była nawet dwa dwieście, by się nic nie stało, ale jeśli chodzi o napięcie, to na pewno nie może być mniejsze, równe lub większe. Im większe napięcie, im, im, im kondensator był na wyższe napięcie, tym lepiej by było dla żywotności tego kondensatora. Myślę, że gdybym tu założył tysiąc na pięćdziesiąt, to by on dużo dłużej pochodził niż na przykład tysiąc na szesnaście. On by tutaj po prostu lepiej się czuł. A jeśli chodzi o, yy, o tysiąc na dwadzieścia pięć, to bez problemu tutaj go zaraz zamontuję. Nie ma się też co za dużo ceregielić z tym. Patrzę, czy on nie jest za wysoki czasem, żeby on tu nie był za wysoki, bo ta obudowa nie jest aż taka całkiem. Zaraz jak to idzie. Aha. Czy on nie będzie za wysoki? Bo jest trochę wyższy oczywiście. No to już jest trochę starszego typu kondensator. Ale on chyba tutaj będzie dobry. Jeszcze sprawdzę tutaj tą część, jak on tutaj się będzie miewał. No, równy z obudową jest. Jest najwyższym elementem w tej chwili na płycie. No, może być. Ale dobrze, sprawdźmy, czy to chodzi. Ja się zastanawiam nad wysokością, bo to może się okazać, że to w ogóle jest martwe. Gdzie jest ten kabel sieciowy?
Dosyć krótki ten kabel sieciowy. Muszę powiedzieć, że skrócili te kable sieciowe. Niektóre są tak krótkie, że bez przedłużacza to nie ma co. Uwaga. Chwila prawdy. Proszę bardzo. Jak się załaduje jedyneczkę czy tam coś, to będzie raczej chodził. Proszę, jest C trzydzieści osiem. Taka przyjemna naprawa dekodera. Jeden kondensator elektrolityczny sobie spuchł. Będzie można dalej oglądać telewizję naziemną T V P D V B T dwa. Ja powiem, że jeśli chodzi o dekodery Fergusona, to uchodziły swego czasu za naprawdę bardzo... Zaraz, tu nie było żadnej śrubki chyba, czy była? Tu były białe śrubki, czarne były na zewnątrz. Uchodziły za jedne z lepszych. Nie wiem, czy one są dzisiaj jakieś super, bo to wszystko jest zrobione w zasadzie na jednych, bazuje chyba na jednych podzespołach, te tunery, bo tutaj jest cała tajemnica jego czułości. Jest to wersja naprawdę Ariva T trzydzieści, no. Kiedyś były ładniejsze te dekodery Fergusona, miały metalową obudowę. W tej chwili, jak widać, taki jest chyba to wersja taka najtańsza tego dekodera. Tak mi się wydaje. Już ciężko się, ciężko się po, połapać z tymi dekoderami, bo, bo tak dużo tych dekoderów jest na rynku. Co chwilę są jakieś zmiany. Co z tego, że jest nadawany program i mają być cztery K, jak to jest eurozłącze. Chyba się złożył w końcu. Tak. Lustrzana powierzchnia. Profesjonalna. Tu jakieś otworki na chłodzenie dla procesora. No dobra. Czas to uruchomić. Zobaczymy po złożeniu, jak to się zachowuje. Teraz jest nieczytelny. Może jednak zapala.
Pilot reaguje? Tak. No to raczej powinno być dobrze. Gaszę ten sprzęt. Ariva. Ferguson Ariva T trzydzieści. Taka naprawa. Nocna naprawa. Nocna, nocna. Bo jutro już dekoder trafi do właścicielki. R C U zero trzydzieści jeden Ariva. Pilot taka wersja, bym powiedział, trochę niezbyt yy, niezbyt według mnie ergonomiczna, bo te przyciski jeden, dwa i tak dalej powinny być tu u góry. Tak mi się wydaje. No tutaj, chociaż tutaj, no ja bym wolał, żeby były tu. Kolejna sprawa to nie ma tutaj opcji zaprogramowania telewizora, bo są te niektóre piloty, które mają możliwość, tutaj kilka przycisków programowalnych jest. Można zaprogramować, że jednym pilotem obsługujemy dekoder i telewizor. Tutaj nie ma takiej możliwości. To pod tym względem się to nie, nie popisał się Ferguson. To tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Może się komuś przyda sposób naprawy, bo myślę, że wszystkie dekodery skończą na ten kondensator. Nie jest to odosobniony przypadek. Taki kondensator, no ja tu powiem, że go wymontowałem <clears throat> z jakiejś takiej płytki, jakiejś tam pierwszej z brzegu. Tu jeszcze jeden jest, sześćset osiemdziesiąt, tysiąc na dwadzieścia pięć, tu jakieś grubsze są, tysiąc na trzydzieści pięć. One też już nie są tutaj fabryczne, kto się tutaj powstawiał. To jest chyba płytka jakiegoś, podejrzewam, że monitora. Płyta zasilająca. Tutaj mamy wyjście na świetlówki, transformatorek, jakieś dwa układy, drivery do tego transformatora. A tutaj mamy część, część pierwotną, kondensator, mostek Greca, układ filtrujący, bezpiecznik. No widać, jak to wszystko kiedyś było duże, a w tej chwili jakie to wszystko jest maleńkie. Chociaż to jest monitor, to nie porównujmy. Moc pobierana przez ten dekoder to jest pewnie jakaś mikroskopijna. Czy tu jest w ogóle podana moc, jaką on pobiera? Ferguson i tak dalej. Dworcowa.
sto dziesięć, dwieście czterdzieści, pięćdziesiąt herców, sześćdziesiąt herców. Nie ma mocy pobieranej przez ten dekoder, ale na pewno ten dekoder za dużo tego prądu nie bierze. Myślę, że zdecydowanie poniżej dziesięciu watów. Dziwię się, że tutaj nie ma żadnego podanego parametru, jeśli chodzi o pobór mocy. Może to nie jest aż tak istotne. Ferguson Ariva T trzydzieści.